Tu Wojciech Cejrowski, za chwilę premiera studia Dziki Zachód. Tymczasem krótkie ogłoszenie. W tym tygodniu w moim sklepie na w w w kropka sklep kolonialny kropka com trzeci naturalny kosmetyk o trzydzieści trzy procent taniej. Chyba trzy procent. Kto mi to podłożył te kartki? Jakie trzydzieści trzy procent? Wy macie towar luksusowy sprzedawać za darmo teraz? Co jestem, święty Mikołaj? w w w kropka sklep kolonialny kropka com.
No dobrze, to już o tej granicy żeśmy porozmawiali.
Tak, wyczerpaliśmy temat w segmencie drugim B.
Teraz a, a segment, segment C to coś może o Ameryce byśmy powiedzieli. Czyli tym kraju, w którym mieszka i w którym mały korzonek zapuścił Wojciech Cejrowski z, z nadzieją.
No jaki mały, no, korzonek, tam porządny korzeń zapuściłem. U mnie nie ma małych korzonków.
Korz, korzeń zapuścił Wojciech Cejrowski z nadzieją, że tam gdzieś jest woda życia. Tymczasem ta woda coraz bardziej zatruta, liście coraz bardziej takie przywiędłe, a, a drzewo, no, no właśnie.
To prawda. To prawda. Na, na razie ogląd sytuacji jest pesymistyczny, taki, że Ameryka się kończy i trzeba będzie poszukać jakiegoś kolejnego miejsca, bo tu się zrobi niedobrze. I może się zrobić niedobrze tak samo szybko jak w Wenezueli, która była Ameryką, Stanami Zjednoczonymi w Ameryce Południowej. Naprawdę dobre życie tam było, no jak, jak w, w Kuwejcie albo w Szwajcarii. Bardzo wysoki poziom życia i wieżowce mieli swoje i Caracas pięknie wyglądało. No super kraj, zbudowany na ropie i ludziom się żyło dobrze i coraz lepiej. I mieli też trochę tak jak Teksas, mają do tej pory, no wielkie łąki mają, więc tam mnóstwo wołowiny się szwędało po tych łąkach, a w tej chwili polują na gołębie w Caracas i komunizm jest okropny i to się stało radykalnie szybko. Czyli mocarstwo i bogaty kraj, Wenezuela regionalnie była mocarstwem, ale była też największym eksporterem ropy do Stanów Zjednoczonych, bo blisko. I to była tania ropa, bo tam na płyciznach wydobywana, psikała sama, tak jak w Teksasie ponad sto lat temu. <clears throat> I pomimo tego całego bogactwa zrujnowano kraj za pomocą złej koncepcji pod tytułem wprowadzimy rządy marksistowskie. No i Stany Zjednoczone się mogą skończyć tak samo szybko. To, co wywołał Trump, jest niszczone w sposób tak ekspresowy, że nawet nadekspresowy. Ceny benzyny skoczyły dwukrotnie w ciągu... Biden rządził osiem miesięcy i już cena benzyny w ciągu ośmiu miesięcy dwukrotnie skoczyła. To sobie proszę wyobrazić, że w ciągu ośmiu miesięcy jakichkolwiek rządów w Polsce benzyna jest po dziesięć złotych. To jest tego typu skok. Ona nadal tutaj w Ameryce jest tańsza o połowę w stosunku do tego, co w Polsce, ale proszę sobie wyobrazić skok w swoim portfelu. Było pięć, robi się dziesięć. Inflacja na poziomie pięciu procent to takie Amerykanie żyjący nie pamiętają.
Żeby, żeby tak była ogromna inflacja w tak krótkim czasie w dodatku. Więc tak, Ameryka się psuje i oddała pole Chińczykom i całej reszcie świata. I no i może być niedobrze. Przepisy, które chcą dzisiaj bądź we czwartek demokraci <clears throat> mający przewagę w niższej izbie ichniejszego parlamentu, czyli w kongresie mają trzy albo cztery głosy przewagi. To nie jest przewaga uprawniająca do tego, żeby robić radykalne zmiany w kraju. Jeżeli posługujemy się rozumem i sumieniem. To nie uprawnia taka przewaga. Gdybyśmy mieli przewagę taką, że naród nam oddał dziewięćdziesiąt procent głosów yy, i realizujemy w dodatku nasze obietnice wyborcze, to wtedy mam prawo wprowadzać radykalne zmiany w kraju i pozostaję uczciwym człowiekiem. Natomiast jeżeli przewagę mam marginalną, wystarczy, że mi dwóch yy, demokratów zachoruje, a jeden powie nie, ja, nie, ja się, chyba się wstrzymam do, od głosu. I już mi się przewraca cały plan radykalnego rozburzenia kraju. Oni chcą przebudować, demokraci, chcą przebudować kraj na wzór krajów europejskich, co z punktu widzenia kogoś, kto w Ameryce mieszka albo się w Ameryce urodził, jest przerażające. Europa była zawsze takim czarnym dziadem do pokazywania, jak w jakimś mieście rządzonym przez demokratów. Źle zarządzane były szpitale, te, które należą do miasta, nie prywatne, tylko miejskie szpitale. To zawsze jako czarnego luda wskazywano kraje europejskie i to nie Polskę, tylko Francję, Wielką Brytanię, Holandię, Szwecję, bogate kraje wskazywano. Chcecie mieć tak jak u nich, że są kolejki do szpitala? Chcecie mieć tak jak u nich? To był ten czarny dziad, którego wskazywano. Europa była najgorszym możliwym punktem odniesienia. Bo jeszcze gorszym to są kraje, w których w ogóle nie ma służby zdrowia. No to nie jest żaden punkt do porównań. Natomiast demokraci chcieli wprowadzać reformy takie, które doprowadzą Amerykę do takiego stanu, w jakim w tej chwili jest Europa. Kiedy się w Europie mieszka, to człowiek sobie myśli, no tam to w zasadzie no, lepiej niż w Kenii. <clears throat> I się pociesza w ten, no lepiej niż w Chinach, ale tak się pociesza. Natomiast Amerykanin pokazywał, jeżeli demokraci dojdą do władzy i zrobią swoje reformy, będzie tak źle, jak w Unii Europejskiej. No i oni właśnie tymi swoimi dwoma, trzema, czterema głosami przewagi chcą przeprowadzić reformy, które zniszczą Amerykę.
Jakie?
I nie będzie żadnej, żadnej różnicy. To jest taki pakiet, który, który jest grubszy niż najgrubsza książka telefoniczna. Teraz już nie ma książek telefonicznych. No ale ogromniasty. Nie sposób jest tego przeczytać w tempie narzuconym. Otóż marszałek Pelosia Mówi, tutaj mamy ustawę do przegłosowania i ona wyznacza też, Pelosia, termin głosowania. No to tak jakby u nas pani marszałek przyniosła ustawę napisaną przez P O po kryjomu w pokojach i ona ma wysokość dwudziestu czterech centymetrów, ta ustawa, tyle kartek tam jest i ona to kładzie na biurku wszystkich przedstawicieli Sejmu i mówi głosowanie we czwartek. To nie sposób jest, nawet mając siedmiu pracowników w swoim biurze i dzieląc to na kawałki, nie sposób jest tego dobrze przeanalizować. Więc mamy nagle głosować na coś, czego nie znamy. I Pelosia mówi, zapoznacie się po przegłosowaniu. Na razie macie głosować. Co tam jest poukrywane, to tak przerzucając kartki na chybił trafił. Znajdujemy przeróżne socjalistyczne pomysły wyciągnięte z Europy. No na przykład, że ma być przedszkole za darmo, szkoła podstawowa za darmo, ogólniak za darmo, takie podstawowe wykształcenie na studiach college za darmo, to ma być wszystko, refundacje przeróżne, czyli uzależnienie obywatela od państwa i bez żadnej odpowiedzi w tej ustawie, skąd weźmiemy na to forsę. Uchwalamy, że ma być. No to tak, taki rodzaj przepisu. Przepisy budowlane wprowadzają takie jak w Europie, czyli to miasto będzie decydowało o tym, a najlepiej jeszcze rząd federalny, takie zakusy są, będzie decydowało o tym, co się gdzie buduje. W tej chwili obywatele w Ameryce decydują. Jest jakieś rancho podzielone na działki i dogadują się w swojej małej radzie miasta, że to w tym miejscu dogadujemy się, że na całym tym rancho będą rezydencjalne takie domki, yy, osiedla dla osób, które chcą odpocząć. Tam niech się budują pojedyncze domki w tym rejonie i działka nie może być mniejsza niż dwa albo cztery akry ziemi, żeby każdy miał swoją przestrzeń. A w tej chwili demokraci w tej ustawie, którą przepuszczają, chcą wprowadzić prawo budowlane takie jak w Polsce, że ty musisz, w Polsce musisz wszystko, o wszystko pytać urząd. Musisz iść do starostwa i zapytać, czy mogę zbudować. Czy mogę zbudować takie? Czy mogę być w ten dom w takim kolorze? I, i tak dalej. Chcą tego typu, polskie prawo budowlane chcą wprowadzić w Ameryce, co spowoduje, że nagle koło twojego do tej pory <clears throat> przewidywałeś do końca życia, będę sobie mieszkał w domku małym na prerii, będę miał cztery akry ziemi dookoła. Nagle oni ci powiedzą, że a tu wolno bloki stawiać. Z urzędu to powiedzą. To tego rodzaju całą masę przepisów chcą wprowadzić. No i to, co wprowadza premier Morawiecki w Polsce, jest wielkim orędownikiem yy, tej koncepcji, że są zmiany klimatu i wszystko musi być eko, czyli mordowanie węgla, mordowanie yy, ropy naftowej, <clears throat> niszczenie przemysłu z tym związanego i demokraci wpisali, że wszystkie samochody rządowe w całych Stanach Zjednoczonych mają być elektryczne.
No to to jest straszliwie kosztowna, również jeśli chodzi o zmiany klimatu, technologia. Bo baterie trzeba potem gdzieś wyrzucać. I kiedy baterie się produkuje, to Chińczycy będą mieli dostęp do y, tych składników. W Afganistanie są duże złoża i Chińczycy będą je eksploatować i będą produkowali baterie. W Ameryce baterii do samochodów elektrycznych się nie produkuje, bo też nie ma z czego, ani nie ma kim, ani nie ma gdzie. I uchwalenie takiego przepisu, że wszystkie samochody państwowe mają być federalne, rządowe, mają być elektryczne, to jest pompowanie pieniędzy do firmy Tesla, która to produkuje, i do Chińczyków, która zapewnia baterie. I nie wiem jeszcze, wysypiska śmieci, jakie wielkie będą musiały być, bo te bateryjki szybko wysiadają. No to ca- cała masa takich rzeczy. To, to ma grubość yy, najgrubszej książki telefonicznej, jaką kiedykolwiek w życiu widziałeś, razy dwa. Więc ja nie wiem do końca, co tam w środku jest i na tym też ta gra polega.
To, to
Rzucamy naszym posłom ustawę, której nie, nie zdążą przeczytać, tylko mają zagłosować.
ale nie, nie tylko nie zdążą, ale nie mogą przeczytać, a nawet jeżeli byś się uparł i chciał to przeczytać, to nie jesteś w stanie tego zrozumieć, bo kiedy zawołasz jednego prawnika, który ci wytłumaczy, co tam jest napisane, to i drugiego prawnika, to ci wytłumaczy zupełnie coś innego. Jest taka koncepcja redukcji w emisji gazów cieplarnianych w Europie pięćdziesiąt pięć procent do dwa tysiące trzydziestego roku. To jest jakiś jeszcze kolejny akt i pakiet, pakiet klimatyczny. To jest z kolei cztery tysiące stron. cztery tysiące stron, czyli cztery, cztery razy Biblia, Biblia, Koran i jeszcze, nie wiem, wszystkie te buddyjskie pisma, które określają sposób życia wielu miliardów ludzi na, na świecie, są cieńsze niż tylko te proste rozporządzenia, które zamierzają wprowadzić tutaj eurokraci czy demokraci w Stanach Zjednoczonych.
Tak, ale tam jest jeszcze taki bałagan, że jak wprowadzasz tę nową, te, ten nowy brykiet, bryłę, cegłę przepisów, to nie sposób jest sprawdzić, czy one nie konfliktują się z wcześniej wprowadzanymi przepisami. I jeżeli miałbyś prawo, po pierwsze precedensowe, a po drugie takie, że każdy nowy przepis znosi wszystkie poprzednie, które stoją z nim w konflikcie, bo jest nowy. I skoro jest nowy, to gdybyśmy znaleźli jakieś starsze przepisy, które się kłócą z tym nowym, to wygrywa nowy. Gdyby, gdybyśmy takie coś mieli, to można się trochę mniej przejmować niezgodnościami w przepisach, ale one nadal wyskoczą. Bo z faktu, że jakiś przepis nieumocowany w systemie, tylko wpisany do takiej bry, Znosi przepisy poprzednie, bądź staje z nimi w konflikcie. E, takie zjawisko ma też konsekwencje na prawo. Jak y, zniszczymy wcześniej wymyślone przepisy poprzez wprowadzenie nowych, to te wcześniej one były w dobrej korelacji z systemem prawnym, na przykład podatkowym. A teraz nagle przestają być w dobrej korelacji z systemem podatkowym i system podatkowy nam się wywala. No to trzeba zreformować system podatkowy. I oni mają zajęcie w kółko, kreują problem po to, żeby go potem rozwiązywać w nieskończoność.
Jest bardzo dobry tekst, który pewno do ciebie nie dotarł, bo w Kurierze Wnet Adama Gnieweckiego jutro w poranku będziemy o tym z autorem rozmawiać na temat w ogóle globalnego ocieplenia, co jest prawdą, co jest fałszem. Kto mówi, że cała koncepcja pochodzą, że, że ocieplenie klimatu pochodzi od człowieka, jest błędna, jest tam bardzo dużo nazwisk, ale na jedną rzecz zwrócił uwagę, na to, na, na to, że przemysł w Chinach jest coraz więcej elektrowni węglowych i my, zamawiając panele słoneczne, baterie i tak dalej, korzystamy z tego przemysłu elektrowni węglowych, które są w Chinach, które oczywiście emitują największą część gazów cieplarnianych na świecie, a dzięki temu my możemy mówić, a my mamy tutaj fotowoltaikę, chociaż nie bierzemy pod uwagę tego, że ona została wyprodukowana w Chinach, czyli Chińczycy produkują, dostają za to kasę i śmieją się z całej Europy i z całego tego świata naszego, w którym koncepcje braku emisji wygrywają i to wygrywają teraz w stu procentach, bo wszystkie kraje na baczność realizują w przyspieszonym tempie koncepcję zero emisji.
Realizują samobójstwo energetyczne. To jest samobójstwo energetyczne. Jeżeli nie będziemy korzystać ani z ropy, ani z węgla, to jest samobójstwo energetyczne. I mamy siedzieć przy świeczkach, bo to jest zdrowe dla planety nagle, kiedy Chińczyk kopci obok. Bez sensu. No i czemu nikt nie woła o sens? No bo jak są listy partyjne, nie masz żadnego wpływu na to, kogo wybierasz. Nie możesz wywalić posła ani jako wyborca, ani premiera nie możesz wywalić jako wyborca, to oni mogą popełnić w twoim imieniu samobójstwo energetyczne, a my będziemy musieli zeżreć konsekwencje.
Nie, bo to jest, to jest gorzej, dlatego że idzie, taki, idzie taka masa profesorów, ekspertów, e, naukowców, którzy mówią: ratujcie planetę. E, I ty stoisz naprzeciwko tej masy i oni wszyscy krzyczą do ciebie, musisz uratować planetę. E, I ty e, myślisz sobie, no dobrze, ale co jest, jeśli oni mają rację, że rzeczywiście od tego, tej jednej emisji zależy e, przyszłość wszystkich pokoleń.
Odpowiadam.
No.
Odpowiadam. Nawet gdyby mieli rację, to ratowanie planety w dziejach naszej planety odbywało się zawsze przez postęp i rozwój nauk, a nie poprzez zamykanie pewnej drogi rozwoju. Otóż ratowaliśmy planety przed różnymi zjawiskami, wymyślając na przykład maszynę parową. I kopciliśmy, paliliśmy węgiel i drewno w maszynach parowych. Potem doszliśmy do wniosku, że to jest technologia na te czasy niedobra i niewydajna i poszliśmy do przodu w benzynę i w diesel. I teraz poprzez rozwój nauk, a nie poprzez niszczenie dorobku, poprzez ewolucję nauki do przodu, poprzez parcie do przodu powinniśmy ratować planetę, a nie poprzez likwidowanie wstecz całej technologii, którą mamy. Ta technologia powinna posłużyć temu, żebyśmy przyspieszyli rozwój. No, wyczytałem, że w Polsce zaprojektowano i wybudowano drugą na świecie bezemisyjną lokomotywę wodorową. Bezemisyjne to jest słowo kłamliwe, bo ta emisja gdzieś jest. Zawsze gdzieś jest. Albo śmieci powstają, albo przy produkcji baterii jest jakaś emisja. Jak baterię wyciągamy z telefonu, ją wyrzucamy, to to jest emisja trucizny do wysypiska śmieci. Więc emisja zawsze jest. No ale sama koncepcja, że wodorową lokomotywę wymyśliliśmy w Polsce, to jest ciekawe i to jest właśnie rozwój nauki. Już nie chcemy więcej ropy, bo za droga się robi, bo wyssaliśmy z wielu tanich miejsc tę ropę naftową, to szukamy czego? Łupki znaleziono w Ameryce. Nowa technologia pozyskiwania taniego gazu i ropy z miejsc, w których już wszystko wyssaliśmy, co tam leżało, łatwe do wyciągnięcia. No i kolejny krok, no może wodorowa, zimna fuzja. Żeby można było mieć maleńki reaktorek w domu, maciupeńki, żeby tam ta fuzja całą kupę energii dawała. Do przodu powinniśmy się rozwijać, a nie zwijać to, co mamy rozwinięte. Powinniśmy coraz lepsze piece robić, a nie likwidować piece. Premierze Morawiecki. Coraz lepsze piece domowe, węglowe, bo mamy węgiel, na brudny węgiel piece powinniśmy robić coraz lepsze takie, żeby nawet brudny dało się spalić bezemisyjnie. W cudzysłowie. To jest moja odpowiedź.
Może tak powinno być, bo w końcu, w końcu nie jeździmy furmankami ani dorożkami do pracy, tylko albo rowerem, albo samochodem.
A skąd się wzięły maszyny parowe? W Londynie były konie i furmanki. I te konie przyjeżdżały z towarem i wyjeżdżały potem z Londynu, ale zostawiły po drodze całą masę łajna. I miasto Londyn było zatrute ludzkim łajnem i końskim łajnem. I był taki moment epidemiczny, to w czasach Dickensa było opisywane, że to miasto było straszliwie brudne i rzeka była straszliwie brudna, bo te ścieki zlewano, epidemie się przeróżne pojawiały. Wymyślili, ścieki wymyślili podziemne. Najpierw na, na duże miasta, to jeszcze w Rzymie wymyślali ścieki podziemne, żeby to nie płynęło rynsztokiem i nie truło ludzi i nie śmierdziało, to zakopmy. To skok cywilizacyjny, wymyślenie systemów ściekowych. Potem oczyszczanie tych ścieków, cały rozwój nauk. Nikt nie proponował, zamknijmy ścieki podziemne.
bo trują rzekę. Tylko co zrobić, żeby te ścieki nie brudziły rzeki? Ale żeby ścieki sobie zostały. Myślenie do przodu i rozwój nauk, a nie zwijanie technologii. I maszyny parowe wymyślono dlatego, że te konie tyle tam produkowały, były mało wydajne w którymś momencie i żeby przejść na wyższy poziom, to wymyślono maszynę parową, która robiła za wiele koni. I stąd mamy konie mechaniczne. Zaczęliśmy liczyć, ile taka jedna maszyna zastępuje koni, które dzięki temu nie muszą przychodzić codziennie do Londynu robić kupę końską. I maszyny parowe. A potem maszyny parowe zastąpiono dieslem, jeszcze bardziej wydajny. Ma jeszcze więcej koni mechanicznych w stosunku do maszyny parowej. No i powinniśmy w tę stronę iść, do przodu, nie do tyłu.
Kolejne województwa. To nie a propos tego, co powiedziałeś, ale teraz patrzyłem, jakie są najnowsze informacje. Kolejne, kolejne miasta, kolejne samorządy uchylają te deklaracje, takie zgodnie z tym, co powiedziała Podkarpacie, Małopolska i jeszcze kolejne województwa, ale, ale o czym innym chciałem powiedzieć, mianowicie powstał ruch.
Ojejku. Zamiast się postawić, to oni się uginają. Uginanie się powoduje, że za chwilę ci przyślą kolejny list z żądaniami. Nie wolno się uginać przed terrorystą, nie wolno się uginać przed facetem, który żąda okupu, nie wolno się uginać przed naporem Unii Europejskiej, tylko należy się postawić twardo i zobaczyć, co oni wtedy zrobią. Na to, że oni się uginają, modyfikują swoje y, poszerzanie równości, Małopolska i Podkarpacie zaczynają się poddawać, zamiast się do, zebrać do kupy z podobnymi sobie na Węgrzech, w Czechach, w Holandii może jeszcze są jakieś podobne im, które powiedzą nie. Dobra, to nie bierzemy tych waszych funduszy i zobaczymy, co z nimi zrobicie.
To jeszcze na zakończenie ci powiem, że posłanka klubu PiS Anna Sierakowska, znany dziennikarz Jan Pospieszalski, prezydent Siemianowic Śląskich, czy Karolina i Tomasz Elbanowscy, nowy ruch antyszczepionkowy pod nazwą Polska jest jedna stworzyli w ostatnią sobotę. Jest nowy ruch antyszczepionkowy, do którego być może kiedyś w przyszłości dołączy jeden z kowbojów.
No nie wiem, nie wiem. Ruch antyszczepionkowy ogólnie, ja nie jestem antyszczepionkowy jako taki, tylko człowiek powinien sam decydować, a nie władza za niego. To, co padło na przemówieniu Bidena w O N Z-cie, przerażające, że po pierwsze będziemy pomagać w szczepieniu krajów ubogich, to powiedział też Duda, zdaje mi się, a Biden w przemówieniu, że zaszczepić świat, na tym musimy się skupić. Przeciwko tej jednej konkretnej chorobie, która już w tej chwili jest endemiczna i przestała zabijać, bo kto ma być odporny, to jest. Nie, nie zabija tak, jak nam się wydawało, że będzie. Jest na poziomie poniżej grypy. W wielu grupach społecznych w ogóle niezauważalna. Przeziębienie kolejne. Ale Musimy zaszczepić świat. To przerażające słowa, przymusowe zaszczepienie świata. Ja mam kłopot z targami książki w Krakowie, bo przeczytałem sobie, że już jest hejt tam, zmusili targi książki w Krakowie do podzielenia klienteli. Kupujesz bilet dla zaszczepionych albo kupujesz bilet dla niezaszczepionych i tych dla niezaszczepionych jest mniej. I że jeszcze wszyscy maski muszą założyć. To na czym <laughs> polegają targi książki, jak musisz założyć maskę i nie widać, że to ty jesteś. No. To mam z tym kłopot. Nie wiem, jak ten kłopot rozwiązać. Jest opresja.
Na pewno ten kłopot rozwiążesz.
Jest opresja.
A teraz rozwiązaliśmy już wszystkie kłopoty, które dzisiaj mieliśmy do rozwiązania. Jest godzina osiemnasta. Ale tak się zastanawiam, no i co z tego, że jest godzina osiemnasta? Przecież mamy trochę czasu, to możemy posłuchać jeszcze jednej piosenki z dedykacją od Wojciecha Cejrowskiego. Komu dedykujesz piosenkę?
Komu? Tobie. Kto będzie grał na pianinie, jakby mnie zabrakło w twoim radiu? To kto będzie puszczał piosenki z pianina?
Oj, nie wiem.